Legenda pierwsza.
Chytry skazaniec. Niegdyś podejście do kar śmierci było dużo bardziej praktyczne. Kiedy pewnego upalnego lata schwytano i skazano na śmierć jakiegoś łotrzyka, sąd odroczył wykonanie wyroku do jesieni. Uznano, że tłumy gapiów spieszące z okolic pod szubienicę zadepczą niezebrane jeszcze zboże. Z braku celi więźnia zwolniono do domu, przyjmując przedtem obietnicę, że dobrowolnie wróci do miasta. W wyznaczonym dniu mężczyzna wmieszał się w strumień osób spieszących na egzekucję. Spokojnie, beze mnie się nie zacznie, mruczał pod nosem, przepychając się łokciami. Gdy dotarł pod bramę, ta była jeszcze zamknięta. Załomotał, a kiedy strażnik zapytał, kto tam, wrzasnął: „To ja, skazaniec!” I uciekł, zanim uchylono wrota. Tym samym spełnił warunek, zachował honor i życie.
Legenda druga.
Wodospad Szklarki. Nieopodal Szklarskiej Poręby przy rzece Kamiennej żył niegdyś smok. Żywił się rybami i ptactwem wodnym. Rzadko atakował ludzi, niespecjalnie się więc nim przejmowano. Mieszkająca obok córka szklarza urządziła sobie nad brzegiem spacery, nie bacząc na bliskość stwora. Pewnego dnia spotkała na swojej drodze ducha gór. Wywiązała się rozmowa, oboje zapałali do siebie sympatią i wkrótce zostali serdecznymi przyjaciółmi. Niestety, sielanka nie trwała długo. Raz w trakcie wspólnej wędrówki dziewczyna nagle skręciła i pomknęła w stronę rzeki za biegnącą tam sarną. Liczyrzepa uświadomił sobie, że jego towarzyszka podąża prosto w łapy potwora. Próbował ją dogonić, ale głową ciągle zawadzał o korony drzew. W końcu chwycił ogromny głaz i cisnął nim w czającego się do skoku smoka. Uśmiercił napastnika, lecz od odłamków zginęła także biedna córka szklarza. W wyrwie powstałej po upadku skały utworzył się wodospad, który okoliczny lud nazwał Szklarką.
Legenda trzecia.
Nie taki głupi Jaś. Na Ślęży znajdowało się kiedyś źródło żywej wody leczącej wszelkie dolegliwości. Aby ją zdobyć, należało wspiąć się na górę, nie oglądając się za siebie. Kto nie przeszedł próby, zamieniał się w głaz. Wielu próbowało, lecz dopiero Jaś, najmłodszy syn chorej wdowy, przezywany przez braci Głupim, zdołał tego dokonać. Odgonił straszącego diabły, nie przestraszył się ryków dzikiego zwierza i przeszedł przez ścianę ognia. Na końcu jednym ciachnięciem kosy zabił siedmiogłowego smoka. Nabrał wody i wrócił do matki, po drodze odczarowując wszystkich skamieniałych nieszczęśników. Z nimi założył nową osadę nazwaną Sobótką. Jeżeli podoba Ci się moja twórczość, zachęcam Cię do zostawienia subskrypcji oraz łapki w górę. Z góry dziękuję i życzę Ci miłego dnia.
Jeżeli Wam się podobało, zachęcam Was do zostawienia subskrypcji oraz łapki w górę. Z góry dziękuję i życzę Wam miłego dnia.